Okay, welcome back to Gary's Economics.
Witajcie ponownie w Garys Economics. Dzisiaj robimy część trzecią naszej serii edukacyjnej o nierówności majątkowej i ekonomii.
Today we are gonna do part three in our educational series, Understanding Wealth Inequality and the Economy, and we're going to explain why economists don't talk about wealth inequality.
I wyjaśnimy, dlaczego ekonomiści nie mówią o nierówności majątkowej.
Okay, so in the first two videos in this series, we explained, firstly, what is wealth?
W pierwszych dwóch filmach z serii wyjaśniliśmy po pierwsze, czym jest majątek, po drugie, czym jest nierówność majątkowa i dlaczego niszczy nasze standardy życia i czyni ludzi biedniejszymi.
Secondly, what is wealth inequality and why it is destroying our living standards and making people poorer.
Dziś wyjaśnimy, dlaczego jeśli nierówność majątkowa jest tak ważna, inni ekonomiści o tym nie mówią.
Today's video, we're gonna explain if wealth inequality is so important, why is it that other economists don't talk about it? Okay, so the first reason economists don't talk about inequality is because of the way economics is taught at universities.
Pierwszy powód, dla którego ekonomiści nie mówią o nierówności, to sposób, w jaki ekonomia jest nauczana na uniwersytetach. Dla tych, którzy nie wiedzą, studiowałem matematykę i ekonomię w London School of Economics przez trzy lata, a potem robiłem dwa lata magistra z ekonomii w Oksfordzie.
So for those who don't know, I studied maths and economics at the London School of Economics for three years, my undergrad, and then I did a two-year master's in economics at Oxford. So I've spent five years at elite economics departments learning economics.
Spędziłem pięć lat na elitarnych wydziałach ekonomii, ucząc się ekonomii. Ważne jest zrozumienie sposobu, w jaki ekonomia jest dziś nauczana na uniwersytetach.
And I think it's important to understand the way that economics is taught at universities nowadays. So the first thing to say is, and I think this will surprise a lot of people, in economics departments, we don't talk about the housing crisis.
Po pierwsze, i myślę, że to zaskoczy wielu ludzi, na wydziałach ekonomii nie mówimy o kryzysie mieszkaniowym. Nie mówimy o tym, dlaczego mieszkania są nieosiągalne, ani o spadających standardach życia, ani o tym, dlaczego płace spadają, dlaczego trudno jest znaleźć dobrą pracę, dlaczego duże miasta są drogie, dlaczego energia i żywność są coraz droższe.
We don't talk about why housing is unaffordable. We don't talk about falling living standards. We don't talk about why wages are falling, why it's hard to get a good job, why big cities are expensive, why things like energy and food are increasingly expensive.
Te wielkie problemy ekonomiczne naszych czasów w zasadzie nie są omawiane na uniwersytecie.
These kind of big economic problems of our time are basically not discussed at university.
Więc co robimy na uniwersytecie?
So what do we do at university? The main thing is we do maths.
Głównie robimy matematykę.
So economics nowadays is a very, very heavily mathematized subject.
Więc ekonomia dzisiaj to bardzo, bardzo silnie zmatematyzowany przedmiot.
If you don't have a very good maths A-level, you basically can't even get into university to do it.
Jeśli nie masz bardzo dobrej matury z matematyki, w zasadzie nie możesz nawet dostać się na ekonomię.
And then when you get into university, it's just very, very, very heavily mathematical.
Kiedy dostaniesz się na uniwersytet, studia są bardzo, bardzo matematyczne, a studia drugiego stopnia są już ekstremalnie matematyczne.
And once you go into postgrad especially, it's extremely, phenomenally mathematical. And it's not easy maths.
I to nie jest łatwa matematyka, robisz sporo algebry, równania z wieloma niewiadomymi.
You're doing kind of a lot of algebra, a lot of simultaneous equations, but basically it's a maths subject at this point.
Ekonomia to teraz przedmiot matematyczny.
And it's important to say that the maths is, is not easy.
I to nie jest łatwa matematyka.
So I, I had a maths and economics undergrad, and I was very good at maths as a kid.
Miałem licencjat z matematyki i ekonomii i byłem bardzo dobry z matematyki jako dziecko.
But then when I went to do my postgrad at Oxford, even though I was very good at maths, I found the maths quite difficult.
Ale mimo to, kiedy poszedłem robić studia magisterskie na Oksfordzie, uznałem matematykę za dość trudną.
And you, if you wanna succeed, if you wanna get good grades, you really, really have to spend a lot of time memorizing the maths, basically.
I jeśli chcesz odnieść sukces, mieć dobre oceny, musisz spędzić naprawdę dużo czasu na zakuwaniu matematyki.
And the context for this maths is they basically build a model, like a model economy, and everything affects everything else.
A kontekstem tej matematyki jest budowanie modelu gospodarki, gdzie wszystko wpływa na wszystko inne.
So if we cut the interest rate a bit, what does that do to G D P, for example?
Jeśli obetniemy stopy procentowe, co to robi z P K B, albo jeśli ludzie nagle zaczną wydawać mniej pieniędzy, próbując więcej oszczędzać, co to robi z inflacją?
Or if people suddenly start spending less money, trying to save more, what does that do to Inflation,
Jeśli rząd nagle podnosi podatki, jak to wpływa na gospodarkę? Budujesz ten typ modelu matematycznego. To jest trochę zabawkowy model, działa jak gra. To podnosimy trochę, tamto spada, ta rzecz rośnie. To jest typ modelu, który jest w zasadzie używany we współczesnej ekonomii. Oczywiście, kiedy budujesz model, nie możesz uwzględnić absolutnie wszystkiego, co istnieje w gospodarce. Musisz zrobić pewne uproszczenia. Niektóre rzeczy będą uwzględnione, a inne nie. W modelach, które obecnie studiujemy na uniwersytetach, jednym z wielkich uproszczeń jest to, że nie ma nierówności w modelu. W rzeczywistości nie tylko nie ma nierówności w modelu, w modelu jest tylko jedna osoba. Nazywa się to modelami reprezentatywnego agenta. Więc zamiast patrzeć na siedem miliardów ludzi na świecie, czy sześćdziesiąt sześć milionów ludzi w Wielkiej Brytanii, czy trzysta milionów ludzi w U S A, żeby uczynić model prostszym, patrzymy na jedną reprezentatywną osobę, przeciętną osobę w całej gospodarce. Wtedy interesują Cię wyłącznie średnie. Patrzysz na jedną przeciętną osobę. Jeśli zabiorę trochę majątku od Ciebie i dam Billowi Gatesowi, albo jeśli zabiorę trochę majątku Rishi Sunaka i dam Tobie, to zmienia dystrybucję, ale nie zmienia średniej. Gdy budujesz ten model, który patrzy tylko na reprezentatywnego agenta, który jest średnią, agregatem, to nie tylko nie ma nierówności w modelu, nie ma nawet żadnej możliwości nierówności w tym modelu. To są modele średnich i agregatów. Dlatego, gdy współcześni ekonomiści z elitarnych uniwersytetów myślą o gospodarce, mają tendencję do myślenia o niej w kategoriach średnich czy agregatów. Są obsesyjnie zajęci wielkimi agregatowymi pomiarami gospodarki. Na przykład P K B, bezrobocie, inflacja, stopy procentowe banku centralnego, poziom wydatków rządowych, wysokość podatków. To są rzeczy, które możesz zmierzyć na poziomie agregatów. Ale nie mają one nic wspólnego z tym, jaka jest sytuacja jednej osoby w porównaniu z inną. Jak weźmiesz model z reprezentatywnym agentem, modelem przeciętnej osoby, ten model nie mówi o dystrybucji. Nie może nic powiedzieć o tym, że ta grupa ludzi wygrywa, ta grupa ludzi przegrywa. Tego nie ma w tych modelach. To jest naprawdę interesujące. Jeśli chcesz być wpływowym ekonomistą w świecie polityki czy nauki, Będziesz musiał mieć doktorat. Trzy lata trwa zrobienie licencjatu. Jeden rok lub dwa lata magistra. Będziesz robić doktorat przez jakieś trzy, cztery czy pięć lat. W U S A doktorat to jakieś siedem lat. Będziesz musiał robić habilitację. A potem, jeśli będziesz miał szczęście, zostaniesz profesorem nadzwyczajnym. Zanim staniesz wpływowy w kategoriach polityki ekonomicznej, studiowałeś te modele przez jakieś piętnaście lat. To, że te modele nie zawierają żadnej dystrybucji czy nierówności, to nie mówi wprost, że myślimy, że nierówność nie jest ważna. Ale jak to wpływa na osobę, która poświęciła większość swojego życia na studiowanie ekonomii, jeśli to studiowanie składało się z dziesięciu do piętnastu lat bardzo trudnej matematycznej analizy, matematycznych działań, bardzo skomplikowanych modeli matematycznych bez uwzględnienia nierówności. Myślę, że to jest bardzo skuteczny sposób na podświadome przekonanie, prawie wypranie mózgu osobie, żeby uwierzyła, że nierówność nie ma znaczenia. Nigdy nie wychodzisz i nie mówisz, że nierówność nie ma znaczenia, ale przedstawiasz tą naprawdę skomplikowaną grę, ten skomplikowany model matematyczny, któremu trzeba poświęcić piętnaście do dwudziestu lat swojego życia i zrozumieć w absolutnie drobnych szczegółach. I nigdy nawet głośno nie wspominasz, że model nie ma w sobie nierówności ani żadnej dystrybucji. Wyobraź sobie, że zacząłeś w wieku osiemnastu lat, a potem spędziłeś piętnaście lat swojego życia, dużo za to płacąc, zamknięty w bibliotekach, robiąc naprawdę trudną matematykę bez nierówności. A potem, ilekroć myślisz o tym, co jest nie tak z gospodarką, będziesz wracać do tego, czego się uczyłeś. I pomyślisz, że problemem jest za wysoka stopa procentowa, za niskie wydatki rządowe albo za wysokie podatki. Będziesz skupiać się na tych rzeczach z modelu, który studiowałeś dwadzieścia lat. Będziesz chciał dostarczyć odpowiedzi, które są z modelu, któremu poświęciłeś dwadzieścia lat swojego życia. Ale jeśli ktoś przychodzi do ciebie i mówi, może problem to nierówność albo dystrybucja, jak to wpłynie na twoje emocje? Jaka będzie twoja emocjonalna reakcja na to? Myślę, że twoją instynktowną reakcją będzie oczywiście, że nie. To nie to. Bo gdyby to było to, dlaczego do cholery spędziłem dwadzieścia lat studiując model, który tego nie uwzględnia? A także masz coś do stracenia w tej sytuacji, bo jeśli ta osoba ma rację, że powodem, dla którego gospodarka staje się coraz gorsza, jest rosnąca nierówność, to spędziłeś dwadzieścia lat swojego życia studiując coś, co nie ma nic do powiedzenia o największym problemie ekonomicznym naszych czasów.
Our time. And you're a professor now at Chicago or L S E or some fancy university, and you've got nothing to say about this.
I jesteś teraz profesorem w Chicago czy L S E czy jakimś znanym uniwersytecie. I nie masz o tym nic do powiedzenia.
This, if this is true, you're in big trouble, right?
Jeśli to prawda, jesteś w wielkich tarapatach.
So I think this is a, the current way that we teach economics is very, very powerful at convincing everyone who has a powerful voice in speaking about economics, in insisting, no, that's not it, that's not it, that's not it, that's not it.
Obecny sposób, w jaki uczymy ekonomii, jest bardzo skuteczny w przekonywaniu wszystkich, którzy mają znaczący głos w mówieniu o ekonomii, do zaprzeczania temu.
But you know, the end result is, you know, most of these discussions are just, you know, ten people with elite university degrees talking to each other.
W rezultacie większość tych dyskusji to po prostu dziesięciu ludzi z elitarnymi dyplomami uniwersyteckimi rozmawiających ze sobą.
So it's not that they even have to really deny somebody like me who says inequality is the problem.
Oni nawet muszą naprawdę zaprzeczać komuś takiemu jak ja, kto mówi, że nierówność to problem.
It just never, it's just never in the discussion.
To po prostu nigdy nie jest częścią dyskusji. To nigdy nie jest częścią dyskusji.
It's never, never in the discussion. It's a little bit like, you know, you know who Copernicus is.
To trochę jak Kopernik.
Copernicus is this scientist who discovered that, that the Earth travels around the sun, and the Earth is just one of many planets traveling around the sun.
Kopernik to naukowiec, który odkrył, że Ziemia porusza się wokół Słońca i jest tylko jedną z wielu planet krążących wokół Słońca. I teraz wszyscy akceptują, że to jest prawda.
And uh, like everybody accepts now that this is right. But before him, everybody thought that the Earth was the center of the solar system.
Ale przed nim wszyscy myśleli, że Ziemia była centrum Układu Słonecznego, choć pewnie nie nazywało się to Układem Słonecznym w tamtych czasach i wszystko podróżowało wokół, włącznie ze Słońcem.
I guess it probably wasn't called the solar system at that time, but and everything traveled around that, including the sun. And they had developed these really complicated mathematical systems of making that work.
I rozwinęli naprawdę skomplikowane matematyczne systemy, żeby to działało, w których wszystkie inne planety muszą robić jak pętle i wirować wokół.
And the way that works is that all the other planets, they have to do like loop the loops and spinning around.
To jedyny sposób, żeby to się zgadzało.
It's the only way that it works to make sense.
Wszyscy ci faceci spędzili całe swoje życie pracując nad tymi skomplikowanymi modelami matematycznymi tego, jak wszystko krąży wokół Ziemi.
So all of these guys spent like their whole lives working out these complicated mathematical models of how everything goes around the Earth.
A potem przyszedł facet i powiedział, że rzeczy nie krążą wokół Ziemi.
And then a guy came and said, actually, things don't go around the Earth. And he was, you know, he was massively, massively attacked.
I był za to mocno atakowany.
Nobody wanted to accept because it, you have all of these prestigious academics who spent their whole life developing models of how things travel around the Earth.
Nikt nie chciał tego zaakceptować. Bo masz wszystkich tych prestiżowych akademików, którzy spędzili całe swoje życie rozwijając modele tego, jak rzeczy krążą wokół Ziemi.
I think that's kind of basically where we are now.
Myślę, że to w zasadzie tam, gdzie jesteśmy teraz.
And if I was right in saying that, that these guys are just missing the big thing, what would you expect?
I gdybym miał rację mówiąc to, ci faceci po prostu przegapiają wielką rzecz.
You would expect, basically, that their models wouldn't work, in the sense that they would constantly generate incorrect predictions.
Czego byś oczekiwał? Oczekiwałbyś, że ich modele nie będą działać, że będą stale generować nieprawidłowe przewidywania.
And, and that is exactly what happens.
I dokładnie to się dzieje.
These guys consistently generate incorrect predictions.
Ci faceci konsekwentnie tworzą nieprawidłowe przewidywania.
So, you know, I've spoken about it many times on this channel, and I'll speak about it on the next video on the course.
Mówiłem o tym wiele razy na tym kanale i będę mówić o tym w następnym filmie kursu.
My job was to predict interest rates.
Moją pracą było przewidywanie stóp procentowych.
And interest rates are, modern economists are basically obsessed with interest rates.
Współcześni ekonomiści mają obsesję na punkcie stóp procentowych.
Before two thousand eight, they basically thought you could solve pretty much any modern economic problem by just making sure you get that interest rate right.
Przed dwa tysiące ósmym myśleli, że możesz rozwiązać praktycznie każdy współczesny problem ekonomiczny, upewniając się, że dobrze ustawisz stopę procentową.
And if you look at the way that our economists react to financial crises and economic crises, how did they react to two thousand eight?
Spójrz na sposób, w jaki nasi ekonomiści reagują na kryzysy finansowe i ekonomiczne. W dwa tysiące ósmym obcięli stopy procentowe.
Slash the interest rate. How did they react to COVID?
COVID obcięli stopy procentowe.
Slash the interest rate. How did they react to the inflationary spike after COVID?
Inflacyjny skok po COVID wystrzelili stopy procentowe w górę.
Rocket interest rate up. This is basically where our, our economists sit at the moment, which is the way to deal with any economic crisis is to manipulate the interest rate.
W tym momencie sposobem radzenia sobie z jakimkolwiek kryzysem ekonomicznym przez naszych ekonomistów to manipulowanie stopą procentową.
So the, the interest rate is like their key tool that they Basically.
Stopa procentowa to ich kluczowe narzędzie, którego używają.
And yet, what are their predictions for their own interest rate like?
A jakie są ich przewidywania dla ich własnej stopy procentowej?
So I was a professional interest rate trader from two thousand eight till two thousand fourteen.
Byłem traderem stóp procentowych od dwa tysiące ósmego do dwa tysiące czternastego.
In two thousand eight, after the financial crisis, interest rates were slashed to zero in basically the whole of the rich world.
W dwa tysiące ósmym, po kryzysie finansowym, stopy procentowe zostały obcięte do zera w zasadzie w całym bogatym świecie.
Nobody predicted that.
Nikt tego nie przewidział, to była niespodzianka.
That was a surprise. And because they believe that low interest rates are very economically stimulative, they thought that rates would come up again the next year.
Ponieważ wierzą, że niskie stopy procentowe są bardzo ekonomicznie stymulujące, myśleli, że stopy pójdą w górę znowu następnego roku.
They didn't. They then said in two thousand nine, well, we were wrong this year, but rates will come up next year.
Nie poszły. Potem powiedzieli w dwa tysiące dziewiątym, myliliśmy się w tym roku, ale stopy pójdą w górę następnego roku.
They didn't. In two thousand ten, they said rates will go up in two thousand eleven.
Nie poszły. W dwa tysiące dziesiątym powiedzieli, stopy pójdą w górę, w dwa tysiące jedenastym.
They didn't. And they continued to predict rates to go up every single year up until twenty twenty, in the middle of COVID.
Nie poszły. I kontynuowali przewidywanie, że stopy pójdą w górę każdego roku aż do dwa tysiące dwudziestego w środku COVID.
Every single one of those future predictions were incorrect. And then they finally said in the midst of COVID, now inflation is so low and will stay so low, so low for so long, interest rates will never go up again.
Każde z tych przewidywań było nieprawidłowe. W końcu powiedzieli w trakcie COVID, że teraz inflacja jest tak niska i zostanie długo niska, stopy procentowe nigdy już nie pójdą w górę.
And interest rates immediately went up again, five, six percent.
I stopy procentowe natychmiast poszły w górę do pięciu do sześciu procent.
So, you know, I know when I come out and say inequality is the big thing, and you live in a world full of economists that say, oh, the problem is links to the interest rate, links to levels of government spending, links to levels of taxation, I can sound like a quack, basically.
Wiem, że kiedy wychodzę i mówię, że nierówność to największy problem, a wy żyjecie w świecie pełnym ekonomistów, którzy mówią, problem jest związany ze stopą procentową, poziomem wydatków rządowych, poziomem opodatkowania, mogę brzmieć jak szarlatan.
Why is this guy saying the problem is one thing when all of these prestigious elite economists aren't mentioning it?
Dlaczego ten facet mówi, że problemem jest jedna rzecz, o której wszyscy ci prestiżowi elitarni ekonomiści nie wspominają?
Well, they are an education system which never talks about it, and their predictions are constantly wrong.
Ich system edukacyjny nigdy o tym nie mówi, a ich przewidywania są stale błędne.
Whereas if you look at my predictions, and you know, I correctly predicted interest rates after the two thousand eight crisis, but I've also correctly predicted things on this channel.
Jeśli spojrzysz na moje przewidywania, to poprawnie przewidziałem stopy procentowe po kryzysie dwa tysiące ósmego, ale też poprawnie przewidziałem rzeczy na tym kanale.
If you go back and look at the first video on this channel, which we'll link in the description, I predicted in the beginning of COVID there would be an inflationary crisis, cost of living crisis, and a huge spike in the stock price, the gold price, house prices, and huge increase in inequality.
Jeśli cofniecie się i spojrzycie na pierwszy film na tym kanale, to przewidziałem na początku kowida, że będzie kryzys inflacyjny, kryzys kosztów życia, ogromny wzrost cen akcji, ceny złota, cen domów i ogromny wzrost nierówności.
All of these things have happened.
Wszystkie te rzeczy się wydarzyły.
So I know it's easy to dismiss somebody, especially somebody who doesn't come from a rich, privileged background, saying the elites are wrong on this.
Łatwo jest odrzucić kogoś, kto nie pochodzi z bogatego, uprzywilejowanego środowiska, mówiącego, że elity się mylą w tej sprawie.
But the elites are completely generally incorrect predictions.
Ale przewidywania elit są stale niepoprawne.
And I'm generating correct predictions here.
Moje przewidywania są poprawne.
So I think that what we have at the moment is essentially a broken education system in economics.
System edukacyjny w ekonomii jest zepsuty,
But there's more to it than that.
ale to nie wszystko.
And the second reason why we don't speak about inequality in economics enough is because we have a system which aggressively takes anybody who is good at predictions out of the conversation.
Drugi powód, dlaczego nie mówimy wystarczająco o nierówności w ekonomii, to system, który agresywnie usuwa każdego, kto jest dobry w przewidywaniach, z debaty publicznej.
And to explain this, I want you to put yourself in the mind of a young twenty, twenty-one-year-old economics student, loves economics, loves the maths, studying loads at an elite university.
I żeby to wyjaśnić, chcę, żebyście wczuli się w umysł młodego dwudziesto-, dwudziestojednoletniego studenta ekonomii, który kocha ekonomię, kocha matematykę, studiuje ciężko na elitarnej uczelni. Kończycie z wyróżnieniem, jesteście najlepsi w swojej klasie, a potem musicie zdecydować, co chcecie robić ze swoim życiem.
You, you know, you graduate, whatever it is, magna cum laude or whatever, you top of your class, and then you have to decide what You want to do with your life. So if you want to be in this conversation, if you want to be an academic, or if you want to be advisor to government, or if you want to work in, you know, public policy, you have to stay in academia.
Więc jeśli chcecie być w tej debacie, jeśli chcecie być akademikami albo doradcami rządu, albo jeśli chcecie pracować w polityce publicznej, musicie zostać w środowisku akademickim. Nie możecie po prostu skończyć studiów licencjackich, będziecie musieli zrobić magisterkę, doktorat.
You can't just do an undergrad. You're gonna have to do a master's. It's gonna cost you a lot of money.
Będzie was to kosztować dużo pieniędzy, będziecie musieli pracować zamknięci w bibliotekach.
You're gonna do a P H D. You're gonna have to work, spend money, locked in libraries. If you're lucky, you might start making money in your like mid thirties, or you can go into the city.
Jeśli będziecie mieli szczęście, możecie zacząć zarabiać pieniądze po trzydziestce. Albo możecie pójść do City.
Not only does it pay you way, way, way more, but it gives you the opportunity to prove, look, I'm good because I can make predictions.
Nie tylko płaci wam o wiele więcej, ale daje wam możliwość udowodnienia, że jesteście dobrzy, bo umiecie przewidywać.
And um, academia doesn't really care if you can make good predictions.
A środowisko akademickie tak naprawdę nie obchodzi, czy potraficie robić dobre przewidywania.
So one thing which was really clear to me in my time in the city and my time in academia is if you're really, really good, you wanna be in the city.
Jedna rzecz, która była dla mnie naprawdę jasna w moim czasie w City i w środowisku akademickim, to jeśli jesteście naprawdę dobrzy, chcecie być w City.
Because if you're making good predictions, you will be recognized, you'll be paid, and everybody will know that is the guy over there who is right, because they're really aggressively analyzing who is the guy who's making good predictions.
Bo jeśli robicie dobre przewidywania, będziecie nagradzani, będziecie opłacani i wszyscy będą wiedzieć, że to jest ten facet, który ma rację, bo naprawdę analizują, kto robi dobre przewidywania, śledzą to i płacą za to.
They're tracking that and they're paying. Whereas when I went back to academia in two thousand seventeen, I had you know, my first lecture at Oxford, and it was about interest rates.
Podczas gdy, kiedy wróciłem do środowiska akademickiego w dwa tysiące siedemnastym, miałem mój pierwszy wykład w Oksfordzie o stopach procentowych.
And I thought, you know, this is really interesting, right?
Pomyślałem, że to naprawdę interesujące.
You know, this is the thing which we've predicted really badly for ten, fifteen years.
To jest coś, co przewidywaliśmy naprawdę źle przez dziesięć do piętnastu lat.
This is a, the specific area I worked in.
To jest konkretny obszar, w którym pracowałem.
This is the area I'm an expert on. Like, it, it's really interesting, right?
To jest obszar, w którym jestem ekspertem.
Like, if you are at elite university and you're studying something really important, and we've been wrong about it for ten, at that time it was ten years, now it's more like fifteen years.
To naprawdę interesujące. Jesteście na elitarnej uczelni i studiujecie coś naprawdę ważnego, w czym myliliśmy się wtedy przez dziesięć lat, teraz to więcej jak piętnaście lat. To interesujące.
This is interesting, right? This is like a kind of like an unsolved problem.
To jak nierozwiązany problem.
Like, it's a thing that we're really bad at, you know, we can work out why we're bad at it.
Jesteśmy w tym naprawdę źli i możemy sprawdzić dlaczego. Więc poszedłem do profesora i powiedziałem, dlaczego myliliśmy się co do stóp procentowych przez dziesięć lat.
So I went to the professor, I said, why do you think we've been wrong about interest rates for ten years? And he said, oh no, we always knew interest rates will stay zero, which is, you know, categorically wrong.
A on powiedział, och nie, zawsze wiedzieliśmy, że stopy procentowe pozostaną na zerze, co jest kategorycznie błędne.
And I, I went back and I showed him the data and I said, look, you actually been wrong for ten years.
I wróciłem i pokazałem mu dane. I powiedziałem, spójrz, właściwie myliliście się przez dziesięć lat.
And he said, oh, that's interesting. You know, you never went anywhere.
A on powiedział, och, to interesujące.
So uh, what this shows is if you're good at predicting, which means you're, you're good at working out other people are wrong, the city will pay you.
I na tym koniec. To pokazuje, że jeśli jesteście dobrzy w przewidywaniu, dobrzy w wykrywaniu, że inni się mylą, City wam zapłaci, a środowisko akademickie nawet tego nie zauważy.
Academia won't even notice. They won't even notice. So what does this tell you about academia's ability to improve?
Co to mówi o zdolności środowiska akademickiego do poprawy?
Like, if these guys are able to be wrong year after year after year after year for ten years and not even notice, they're not gonna improve.
Jeśli ci faceci są w stanie się mylić rok za rokiem przez dziesięć lat i nawet tego nie zauważyć, to sami się nie poprawią.
They're not gonna improve, basically. So what you have is a situation where anyone who is good and wants to make money is aggressively paid to leave.
Więc każdy, kto jest dobry i chce zarabiać pieniądze, jest finansowo zachęcany, żeby odejść.
And if you're good and you stay, even if you are able to correctly identify an area where everyone is consistently wrong, they don't really care and they're, they're not gonna listen.
A jeśli jesteście dobrzy i zostajecie, nawet jeśli jesteście w stanie poprawnie zidentyfikować obszar, gdzie wszyscy konsekwentnie się mylą, naprawdę im to nie przeszkadza i nie będą słuchać.
So what kind of person stays in academia when they know that if they're good, they will do much better and get paid much better leaving academia and going into finance?
Więc kto zostaje w środowisku akademickim, wiedząc, że jeśli jest dobry, będzie sobie radzić o wiele lepiej i będzie lepiej opłacany, opuszczając środowisko akademickie i idąc do finansów?
Basically, people from rich families.
Ludzie z bogatych rodzin.
Nie ma sensu tego robić, jeśli nie jesteście z bogatej rodziny.
It, it doesn't make sense to do that if you're not from a rich family. Like if, if you are, if you have the option, you know, I, I made millions of pounds in City, and you know, that is what paid for this flat.
Jeśli macie opcję, to zarabiacie. Ja zarobiłem miliony funtów w City. Tak zarobiłem na to mieszkanie.
And you know, when my brother needed to buy a house, I helped him.
Mój brat musiał kupić dom, pomogłem mu, moja siostra próbuje kupić dom, pomagam jej.
My sister's trying to buy a house, I'm helping her. Like people from ordinary families cannot afford to make those choices.
Ludzie ze zwyczajnych rodzin nie mogą sobie pozwolić na ten wybór, jeśli są dobrzy.
So the kind of people who stay in academia, you need to be either not good enough to get into finance, from a rich family, or basically a little bit mad.
Więc ludzie, którzy zostają w środowisku akademickim, muszą być albo niewystarczająco dobrzy, żeby dostać się do finansów, albo z bogatej rodziny, albo w zasadzie trochę szaleni.
Like, and this is what happens. And we, so you have this system which kind of brainwashes people into saying inequality doesn't exist, it doesn't matter.
Tak to wygląda. Dlatego mamy system, który wpaja ludziom, że nierówność nie istnieje, nie słucha ludzi, którzy mają rację, którzy są obiektywnie lepsi w swoich przewidywaniach i agresywnie usuwa każdego, kto jest w połowie dobry, z konwersacji.
Doesn't listen to people who, who are right and have wisdom, who are demonstrably better in their predictions, and aggressively takes everybody who's half good out of the conversation. And if you do go into finance, obviously then once you're in finance, you can make a lot of money making predictions, but you're not allowed to speak publicly.
Potem, kiedy jesteście w finansach, możecie zarabiać dużo pieniędzy robiąc przewidywania, ale nie możecie o tym mówić publicznie.
So when I was a trader, I was making a lot of money betting that inequality would devastate living standards and keep interest rates low and push house prices up and push stock prices up and push inequality up further.
Kiedy byłem traderem, zarabiałem dużo pieniędzy, obstawiając, że nierówność zniszczy standardy życia i utrzyma stopy procentowe nisko, podbije ceny domów i akcji oraz zwiększy nierówność. Ale nie mogłem się wypowiadać na ten temat.
But I wasn't allowed to, to say anything about these things. Um, I had another point which I need to make.
Jeszcze jeden punkt, który muszę poruszyć w tej sprawie. Trzeci powód, dlaczego ekonomiści nie mówią o nierówności, jest taki,
So the third reason economists don't talk about inequality is that pretty much all powerful, influential economists are quite rich.
że praktycznie wszyscy wpływowi ekonomiści są dość bogaci.
They're quite rich, they're generally from rich families.
Pochodzą z bogatych rodzin. Jeśli nie pochodziliby z bogatych rodzin, prawdopodobnie nie zostaliby w środowisku akademickim.
If they weren't from rich families, they probably wouldn't have stayed in academia. Um, economics has the worst social representation of like different social classes of any subject in the big American university.
Ekonomia ma najgorszą reprezentację społeczną różnych klas społecznych spośród wszystkich przedmiotów na wielkich amerykańskich uniwersytetach.
So you have rich people who've gone in to study uh, this subject.
Bogaci ludzie, którzy poszli studiować ten przedmiot, prawdopodobnie nie potrzebują pieniędzy, inaczej poszliby do finansów.
They, they probably don't need money, otherwise they would have gone into finance. And then they get paid to work for a think tank or work for a newspaper, and they themselves are quite rich and comfortable.
A potem dostają zapłatę za pracę dla think tanku lub pracę dla gazety. I sami są dość bogaci i jest im dobrze. Ludzie, którzy im płacą, są prawdopodobnie dość bogaci.
People who pay them are probably quite rich.
Są silnie motywowani, żeby nie mówić o nierówności.
They're heavily incentivized not, not to talk about inequality, right? It's in a quite obvious way, which is when somebody is rich and comfortable, they want to keep things the way they are.
To oczywiste, że kiedy ktoś jest bogaty i jest mu dobrze, chce zachować status quo.
You know, when you talk about crisis of inequality, it hurts most people quite badly because wealth tends to concentrate at the very top.
W kryzysie nierówności większość ludzi jest dość mocno pokrzywdzona, bo majątek ma tendencję do koncentrowania się na samej górze.
But there's a sort of, you know, the top one percent, especially top zero point one percent, does really, really well.
Górny jeden procent, szczególnie górne zero przecinek jeden procent radzi sobie naprawdę, naprawdę dobrze, ale jest również pięć lub sześć procent, którzy na tym korzystają.
But there's like five or six percent at the top that, that benefit from that. And these guys include basically any economist with a voice.
I ta grupa obejmuje każdego ekonomistę w mediach.
So economists are wealthy.
Więc ekonomiści są bogaci, nie mówią o nierówności, mają ogromną stawkę w grze, mówiąc, że nierówność nie ma znaczenia.
They don't want to talk about inequality. They've got a massive amount of skin in the game saying that inequality doesn't matter. twenty years, thirty years of education studying something which has nothing to say about inequality.
dwadzieścia lat, trzydzieści lat edukacji, studiują coś, co nie uwzględnia nierówności.
They need this to not be a problem.
Zależy im, żeby to nie był problem.
Okay, so to conclude, why do economists not talk about inequality?
Podsumowując, dlaczego ekonomiści nie mówią o nierówności?
Primarily, it comes from an education system which completely neglect, neglects to discuss it, which means that anyone who is involved in this discussion has studied for twenty years without ever talking about this.
Przede wszystkim wynika to z systemu edukacyjnego, który całkowicie zaniedbuje jej omawianie, więc każdy, kto jest zaangażowany w tę dyskusję, studiował przez dwadzieścia lat, nigdy o tym nie mówiąc. W zasadzie indoktrynuje ich, że to nie jest problem.
So it basically indoctrinates them into believing it's not a problem. And also they have a massive incentive in, in, in pushing it, because otherwise they're basically a waste of time.
A także mają ogromną motywację w forsowaniu tego, bo inaczej ich edukacja to strata czasu.
Um, it's rich people, it works for them and their class interests.
To bogaci ludzie, ten system działa dla nich i ich interesów klasowych.
Anyone who is really good at this is paid out of the game and paid to keep their mouth shut.
Każdy, kto jest naprawdę dobry w tym, jest opłacany, żeby wyjść z gry i trzymać gębę na kłódkę.
So basically, they're not gonna fix this.
Więc oni nie zamierzają tego naprawić.
So what does that mean? I'm filming this video at the back end of twenty twenty-four.
Co to oznacza? Kręcę ten film pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
We had an election this year in the U K where the centre-left Labour Party beat the centre-right Conservative Party.
Mieliśmy wybory w tym roku w Wielkiej Brytanii, gdzie centrolewicowa Partia Pracy pokonała centroprawicową Partię Konserwatywną.
And I think people often think that the reason that politicians do nothing about inequality is because they're representing their own interest.
Ludzie często myślą, że powodem, dla którego politycy nic nie robią w sprawie nierówności, jest to, że reprezentują swoje własne interesy.
It's important to recognize there's kind of this whole class of slightly self-serving, slightly idiotic, very posh, very rich economists that are holding this up.
Ważne jest dostrzeżenie całej tej klasy, trochę służących sobie, trochę idiotycznych, bardzo wytwornych, bardzo bogatych ekonomistów, którzy to podtrzymują.
And they're gonna do nothing about inequality.
I nie zamierzają nic zrobić w sprawie nierówności. Nierówność będzie się pogarszać i pogarszać.
Inequality will get worse and worse. Living standards for ordinary people will fall, and these people are not gonna stop it.
Standardy życia zwykłych ludzi będą spadać, a ci ludzie nie zamierzają tego powstrzymać.
So the responsibility has to fall upon ordinary people themselves to stop it.
Więc odpowiedzialność musi spaść na zwykłych ludzi, żeby to sami powstrzymali.
When I first started talking about these things publicly in twenty twenty, I was writing articles for newspapers.
Kiedy po raz pierwszy zacząłem mówić o tych rzeczach publicznie w dwa tysiące dwudziestym, pisałem artykuły do gazet, napisałem artykuł dla Guardiana, a te artykuły są głównie czytane przez dość wytwornych, uprzywilejowanych, bogatych ludzi.
I wrote an article for The Guardian, and um, those articles are mainly being read by quite posh, quite privileged, quite rich people. Um, and I was convinced that we were not gonna get positive change by talking to the group of people who benefit from the growth in inequality.
Przekonałem się, że nie zrobimy pozytywnej zmiany, rozmawiając z grupą ludzi, którzy korzystają ze wzrostu nierówności.
Um, so I made consciously the switch to YouTube to try to convince ordinary people they need to do something.
Więc świadomie przeszedłem na YouTube, żeby spróbować przekonać zwykłych ludzi, że muszą coś zrobić.
And that's why we're doing this channel.
I dlatego robimy ten kanał, więc zachęcałbym ludzi do wspierania dalszego oglądania tych filmów.
So I would encourage people to support, keep watching these videos. I think the next video we will do on this, uh, will be a little bit talking about my personal experience and how I came to be that inequality is a problem.
Następny film, który zrobimy, będzie trochę o moim osobistym doświadczeniu i o tym, jak doszedłem do przekonania, że nierówność jest problemem.
Uh, and then we'll keep doing different educational bits to build up the understanding.
A potem będziemy dalej robić różne edukacyjne rzeczy poszerzające zrozumienie ekonomii. To była część trzecia kursu.
But that's it for part three of the conversation.
Dlaczego ekonomiści nigdy nie mówią o nierówności?
Why economists never talk about inequality, uh, because the universities train them not to, and because they're very rich and they're doing just fine, thanks.
Bo uniwersytety uczą ich, żeby tego nie robić i bo są bardzo bogaci i radzą sobie po prostu świetnie.
Okay, thank you.
Dzięki.